Witam Państwa, to jest program Dzień Dobry Kłodzko. Dziś naszym gościem w studiu jest Julia Kuczała. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Julka, dziś możemy przekazać wszystkim tą radosną informację, na którą podejrzewam czekali wszyscy, a przede wszystkim Ty, że udało się zebrać wystarczającą kwotę pieniędzy na to, abyś mogła rozpocząć zagraniczne leczenie.
Tak, z początku wydawało się to niemożliwe, ale jednak trzeba wierzyć w ludzi i ich dobroć i się uda.
Zbiórka na Siepomaga zakończyła się na kwocie około 7 milionów złotych. Okazało się, że jest to suma wystarczająca na to, żeby rozpocząć zagraniczne leczenie. Wcześniej ta kwota była troszeczkę większa. Skąd ta różnica?
Inny szpital po prostu i on przedstawił inny kosztorys. Jeszcze w tym, tak jakby w tej terapii jest dodatkowo protonoterapia później zapewniona.
Leczenie okazało się bardzo kosztowne. Od samego początku było wiadomo, że ta kwota, którą musimy nazbierać, jest duża.
No tak.
Spodziewałaś się aż takiego odzewu ze strony ludzi?
Z początku nie, ale z każdym następnym dniem zbiórki coraz więcej osób było zainteresowanych pomocą mi i to naprawdę ujmujące, że wszyscy się tak zaangażowali.
Powstała Armia Aniołów, która od samego początku Cię wspierała i dzięki temu ta bariera finansowa została przekroczona.
Tak.
Na Facebooku to dużo się działo, ale też akcje charytatywne tak naprawdę w całym naszym powiecie były organizowane.
Tak, staraliśmy się działać z każdej strony. Tylko jak ktoś wpadł na jakiś pomysł, żeby zarobić te pieniądze, ich było tak dużo do zarobienia, że się zgadzaliśmy na wszystko i wszystko witaliśmy tak jakby z otwartymi ramionami.
A pamiętasz pierwszą jakąś taką imprezę, która została zorganizowana?
Każdą pomoc. To chyba u nas w Radkowie taka pierwsza, to były jakieś tam biegi z tego co pamiętam i na pewno licytacje. Nie brałam udziału z powodu tego, że po chemii byłam mocno osłabiona i podatna na te wszystkie zarazki, przede wszystkim tego koronawirusa, który teraz krąży.
Ale chyba internetowo też udało się brać udział, prawda?
Tak, śledziłam.
A jakie ośrodki lecznicze były brane pod uwagę, zagraniczne, gdzie może być leczenie?
No, najpierw ten w Ohio, ale on to tak się odzywał, później się nie odzywał, później zmienił zdanie, to takie było dość...
Chaotyczne.
Tak, i pan Finley, profesor, konsultował mój przypadek w wielu miejscach i odezwały się dwie kliniki, ta w St. Louis i chyba tam w Teksasie, z tego co pamiętam. No ta w Tak jakby konferencja z St. Louis poszła na tyle dobrze, że się zdecydowaliśmy.
Okazała się najbardziej korzystna.
Korzystna, tak.
A w jaki sposób nawiązała się ta współpraca ze szpitalami, ośrodkami zagranicznymi?
Poprzez fundację Zobacz Mnie głównie.
A na czym mniej więcej polega ta terapia zagraniczna? Bo w Polsce jakby zakończone zostało leczenie.
No tak, gdybym została w Polsce, to teraz zaczynałabym radioterapię, ale lecę do Stanów, żeby mieć te immunoprzeszczepy.
A mogłabyś nam wytłumaczyć tak mniej więcej, na czym to polega?
No to pobierają mi komórki macierzyste, przeprogramują je w ten sposób, żeby one mogły walczyć z tym nowotworem i podają mi później je, wybijają mi cały szpik kostny i później uzupełniają go tymi komórkami przeprogramowanymi. Tak to mogę ująć.
Mhm. A jak się dzisiaj czujesz już z tą wiedzą, że jednak będzie to leczenie zagraniczne?
No kamień spadł mi z serca, no wiem, że teraz już jest bezpiecznie, już mogę wyzdrowieć.
Jesteś już przygotowana do podróży, spakowana, już wiesz, co ze sobą zabrać?
Jeszcze nie jestem spakowana, nawet jeszcze o tym nie pomyślałam, ale myślę, że za niedługo muszę.
A wiesz, jak to będzie wyglądało tam na miejscu? Wiadomo, jak długo będziesz musiała czasu spędzić w Stanach Zjednoczonych?
No to jest między 7 a 9 miesięcy to będzie wszystko trwało razem z tą protonoterapią. Zależy od mojej kondycji, jak tam będę na to wszystko reagować.
A kiedy twoje problemy ze zdrowiem tak naprawdę się zaczęły?
W kwietniu tego roku zaczęłam podwójnie widzieć i zaczęły się te bóle głowy.
Ale dobrze chyba też to wróży, że tak szybko to wszystko zostało zorganizowane. No, tak naprawdę tutaj w Polsce lekarze powiedzieli, że nie widzą dalszej metody leczenia.
Wykryte, zdiagnozowane. To było tak, że mieli tam swój protokół, ale nie były to szanse na wyzdrowienie jakieś duże, dlatego mama poszukała tam głębiej i znalazła właśnie tą.
Mhm. A czy znasz inne osoby, może w swoim wieku, które też na to chorują? W jakiś sposób, na jakichś forach dowiedziałaś się o takich osobach, że też walczą z taką chorobą?
No jest na przykład taka Justyna, która jest starsza ode mnie, ale dowiedziała się o chorobie rok wcześniej niż ja się dowiedziałam, bo ja miałam lat 17, ona miała chyba 16.
Mhm.
I ona do teraz się z tym boryka.
Może ta podróż do Stanów, twoja podróż i twoje leczenie spowoduje, że inne osoby też będą miały możliwość takiego leczenia.
Mam nadzieję, bo to jest lepsza, najlepsza droga, bo tutaj jeszcze nikogo nie wyleczyli z tego.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę i widzimy się w tym samym miejscu po Twoim powrocie ze Stanów Zjednoczonych.
Mam nadzieję.
Życzymy Ci zdrowia i trzymamy kciuki za to, żeby wszystko tam na miejscu się udało.
Dziękuję bardzo.
Dziś moim Państwa gościem w studiu była Julia Kuczała.